Do matury z wydawnictwem Pazdro, poziom rozszerzony, zadanie siódme. W trójkącie prostokątnym dwusieczna kąta ostrego dzieli przeciwległy bok przeciwległy temu kątowi w stosunku 3 do 5. Wykaż, że stosunek długości promienia okręgu opisanego na tym trójkącie do długości promienia okręgu wpisanego w ten trójkąt jest równy 5 drugich. Czyli najpierw napiszę tezę. Promień okręgu opisanego przez promień okręgu wpisanego to jest 5 drugich. Trójkąt jest prostokątny i dwusieczna poprowadzona z wierzchołka kąta ostrego. No jeżeli dwusieczna, to w takim razie kąt alfa, kąt alfa. I dzieli przeciwległy bok w stosunku 3 do 5, czyli mogę napisać 3x i 5x. Skorzystam z twierdzenia o dwusiecznej kąta wewnętrznego trójkąta z Wikipedii. Tutaj przerzucę, żeby było wiadomo, co mam na myśli. Dwusieczna kąta wewnętrznego trójkącie dzieli przeciwległy bok proporcjonalnie do długości pozostałych boków. Czyli tak jak tutaj mamy odcinek AD do odcinka DB jest tak jak odcinek AC do odcinka BC. Oczywiście można tutaj zmienić kolejność w proporcji, na przykład te dwie proporcje, te mnożenie jest przemienne, czyli zamienić, będzie AD do AC jest tak jak DB do BC. Ale w tym momencie akurat chyba do tego zadania będzie lepiej właśnie w ten sposób proporcja zapisana. Czyli tak, podstawa jest podzielona w stosunku 3 do 5, to i ramiona też są podzielone w tym samym stosunku. AD do DB jest 3 do 5, to AC do BC też jest 3 do 5, czyli w takim razie ten odcinek mogę oznaczyć na przykład 3A i ten 5A. Żeby sprawdzić AD do DB, czyli to do tego jest 3 piąte, jest tak jak to do tego, czyli też 3 piąte. Wszystko pasuje. Mam trójkąt prostokątny, czyli tym razem z tablic maturalnych skorzystam z tej zależności.
Te zależności są tylko w trójkącie prostokątnym, czyli promień to jest 1 druga c, czyli 1 druga przeciwprostokątnej, kąt prosty jest tutaj, czyli to jest 1 druga razy 5a, czyli to jest 5 drugich a. Natomiast promień okręgu wpisanego to jest a plus b minus c przez 2, czyli przyprostokątna plus przeciwprostokątna plus przyprostokątna plus przyprostokątna odjąć przeciwprostokątna. Czyli tak, jedna przyprostokątna to jest 3a, druga przyprostokątna to jest 3x i 5x, czyli 8x, odjąć przeciwprostokątna, czyli 5a przez 2, czyli 8x odjąć 2a przez 2, czyli po podzieleniu przez 2 mam 4x odjąć a. No i jeżeli podzielę te promienie przez siebie, to chciałbym mieć jedną zmienną. Tutaj mam a, a tutaj mam x i a, no, czyli musiałbym w jakiś sposób doprowadzić do jednej zmiennej. No i tutaj do wykorzystania jest twierdzenie Pitagorasa, czyli tak, żeby mieć zależność między a i x. Przyprostokątna do kwadratu, przyprostokątna do kwadratu jest równa przeciwprostokątna do kwadratu. No i to da mi zależność między x i a, czyli 9a kwadrat dodać 64x kwadrat jest równe 25a kwadrat. 64x kwadrat równa się 16a kwadrat. Obustronnie pierwiastkuję, czyli mam 8x równa się 4a. Oczywiście 8x równe minus 4a odpada, bo boki są dodatnie. To mogę jeszcze podzielić przez 4, czyli 2x równa się a. I mam zależność między x a a. Wracam do poprzedniej strony. Mam udowodnić r przez r, czyli r duże przez r małe. To jest tak, r duże to jest 5 drugich a, a r małe to jest 4x odjąć a. No i za, co by tu podstawić? Za x, za a mogę podstawić, nie będzie wtedy ułamków, czyli mam 5 drugich razy 2x przez 4x odjąć 2x. Te dwójki się skracają, otrzymuję 5x przez 2x, czyli x skracam 5 drugich. No a to miałem właśnie udowodnić, że stosunek długości promieni jest 5 drugich, czyli co należało wykazać.